Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Tak jak przed laty, również w te wakacje nie robimy sobie przerwy. Odcinki będą co tydzień. Być może jednego nie będzie, ale jeżeli wyjadę, to wtedy postaram się Państwa o tym uprzedzić. A te nasze wakacyjne motodzienniki będą nieco krótsze, ale mam nadzieję, że będą trochę bardziej treściwe. A dzisiejszy program zaczynamy od sprawdzenia, na co by tu wydać nasze pieniądze.
Czyli zaczynamy od okazji tygodnia. Mamy kilka ciekawych propozycji. Zacznijmy od Peugeota 3008. Z miesiąc temu zapowiadaliśmy ich rychłe pojawienie się w ogłoszeniach. W jednym kolorze, w jednej wersji bez przebiegu, ale za to w niezłej cenie. No i jeden z loterii Orlenu już wyskoczył. Auto ma niecałe 200 km przebiegu. Właściciel po odebraniu wrócił nim na kołach do domu. Jest to wersja 1.2 Active, 130 koni, a więc poza jeszcze tańszą Access, otwierająca cennik. Katalogowo 105 tysięcy, ten egzemplarz 90 tysięcy. Ciekawe, jakie będzie zainteresowanie, czy przypadkiem za miesiąc, dwa auta te w dość charakterystycznym kolorze nie będą wyceniane na 75-80 tysięcy. Zobaczymy. Taką Micrę jeszcze wypatrzyliśmy. Jest z 2012 roku, ma 20 tysięcy przebiegu, jest z polskiego salonu. Wszystko jest udokumentowane, a wyposażenie niezłe. Klimatyzacja, sterowanie z kierownicy skórzanej, ładne auto. Cena to 23 900 zł. Za 5 tysięcy więcej dostaniemy dużo więcej samochodu z tego samego rocznika. To Skoda Octavia, dwójka poliftowa, czyli jedna z najbardziej udanych konstrukcji. Bardzo przyjemna w jeździe za sprawą wielowahaczowego zawieszenia, precyzyjna, wygodna. I to jest naprawdę jedno z niewielu aut, przy których mruczymy, że szkoda, że już takich nie robią. Ten egzemplarz ma 22 tysiące przebiegu, a pod maską silnik 1.2 turbo o mocy 105 koni. I teraz inni pomruczą, że szkoda, że nie wcześniejszy 1.6.
Ale prawda jest taka, że silnik 1.2 mniej pali, jeździ też trochę lepiej, dlatego że moc jest podobna, ale momentu obrotowego nieco więcej i nie jest to silnik awaryjny, choć niewątpliwie trochę bardziej skomplikowany. Teraz przechodzimy do ogłoszeń z samochodami, które są proste jak kawałek drutu.
Może nie aż tak, ale najczęściej w klasykach lub youngtimerach nie ma zbyt dużo elektroniki, jest co najwyżej elektryka, która też potrafi w razie awarii zaleźć za skórę, bo fachowców od ustawienia rozrządu na stroboskop nie ma już zbyt wielu. A wracając do ogłoszeń, rozglądamy się za Mini, tym pierwszym Mini produkowanym od końca lat 50. do roku 2000. Sporo ofert wydaje się przeszacowanych, niektórymi egzemplarzami nie ma się nawet co interesować, wymagają zbyt dużego nakładu pracy. Lepiej kupić coś gotowego albo bliskiego ideałowi, bo ceny nie strzeliły jeszcze w kosmos. Ten egzemplarz ciekawie się zapowiada, jest z 1997 roku, ma 80 tysięcy przebiegu, jest to niezwykle ciekawa wersja kolorystyczna, jak widać na zdjęciach i co ważne, fabryczny elektrycznie otwierany dach. Jest też poduszka powietrzna i silnik na wtrysku, bo to końcówka produkcji. Cena to 29 tysięcy złotych. Drogo, więc liczymy na nienaganny stan blacharsko-lakierniczy, bo bywa różnie. Autem przyciągającym uwagę, ale w zupełnie inny sposób niż Ford Mustang czy nawet taki Mini, jest zabytkowe auto terenowe, na przykład Toyota Land Cruiser. Model BJ40 po profesjonalnej, drobiazgowej rekonstrukcji może kosztować nawet 140 tysięcy złotych, ale coś naprawdę fajnego możemy dostać za nieco mniej.
Ten samochód wyceniono na 27 tysięcy plus VAT. Auto jest z 1977 roku, ma 3-litrowego diesla pod maską. Stopnia oryginalności na podstawie zdjęć nie podejmujemy się oceniać, ale być może jest to dobry materiał wyjściowy, niekoniecznie do generalnego remontu, co raczej drobiazgowej konserwacji. Na koniec jeszcze jedno fajne auto. Fiatów 124 Spider jest na rynku mnóstwo. Powstało ich ponad 200 tysięcy. Większość trafiła do Stanów, sporo do Kalifornii, jest w czym wybierać. Ale Fiat 850 Spider to zupełnie inna historia i skala produkcji. Powstało ich prawie dwa razy mniej, około 130 tysięcy. Jest to auto mniejsze, ma 3 metry i 70 centymetrów długości, lżejsze, waży 700 kg i bardzo urokliwe i z silnikiem w bagażniku. Ten piękny egzemplarz z 1971 roku, nie wymagający żadnych pilnych napraw czy renowacji, wyceniono na 45 tysięcy złotych.
Z tego, co zauważyłem, te niewielkie Fiaty 850, czy to Sporty, czy to Spidery, nie cieszą się szczególnym powodzeniem w naszym kraju. Być może wynika to z takiego faktu, że jest to Fiat, co dla niektórych w głowie oznacza, że to nie może być nic dobrego. Jeszcze innych mogą nieco zniechęcać te naprawdę niewielkie rozmiary tego samochodu. Zamykamy na dziś nasz autokomis. Teraz sprawdzimy, co ciekawego słychać w świecie motoryzacji.
O brytyjskiej marce Lotus pamiętamy rzecz jasna. Esprit, James Bond, Colin Chapman, Lotus 7, najtańsze konie są w masie auta i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo haseł, sloganów, ale mało konkretów i jeszcze mniej samochodów. Za to cała masa nadziei i zapowiedzi. Tu mamy rok 2006 i model APX crossover 5.4 do setki, V6 z doładowaniem pod maską. 4 lata później targi motoryzacyjne w Paryżu, 5 nowych modeli szalenie interesujących. Rok 2014, kolejne zapowiedzi, sedan, auto typu SUV. Aktualnie w sprzedaży są 3 ręcznie skręcane modele. Jeden z 1996, ten z 2000, najnowszy z 2009 roku. Jak coś jest dobre, to po co to zmieniać, powiedziałby Colin Chapman, ale chyba nie takiej przyszłości marki oczekiwał. Po latach problemów finansowych i jakościowych marka przeszła w roku 1996 w ręce rządu Malezji, stała się częścią firmy Proton. Od 2 lat należy do chińskiego koncernu Geely, to ci od Volvo. I dobrze, bo dzięki temu firma odżyje i faktycznie coś się dzieje. Ostatnio w pobliżu siedziby Lotusa w Wielkiej Brytanii sfotografowano taki oto zamaskowany pojazd, mający być zapowiedzią auta, które pojawi się w sprzedaży w najbliższej przyszłości. Zobaczymy. Skoro przy suwach czy suwowatych jesteśmy, czy pamiętają Państwo Forda Pumę? Większość egzemplarzy zdążyła już wrosnąć w ziemię, ale 2 dekady temu był to ceniony konkurent Opla Tigre. Jak to w Fordzie, spóźniony, brzydszy od Opla, ale dopracowany, jeśli chodzi o właściwości jezdne. Puma, co już zapowiadaliśmy, powraca w nowym wcieleniu. Oczywiście jako auto podniesione, zastępując przy okazji ten idiotyczny wynalazek o nazwie EcoSport. Nowy model wygląda fajnie, przód nawet nieco nawiązuje do Pumy sprzed lat, ale to bardzo subiektywne, bo jedni to widzą, inni wcale. Pod maską oczywiście 1.0 EcoBoost, 125 albo 155 koni. W przyszłości również wersja ST.
1.5 turbo o mocy 200 koni. Ciekawostka, wśród zdjęć prasowych jedno jest takie, pozbawione szczegółowego opisu. Pani, prawdopodobnie fotografowana przez otwarte prawe drzwi z tyłu, nachyla się od strony bagażnika. Widać wysoki próg załadunku i chyba opróżnia akwarium. Albo się woda do bagażnika dostała przez źle dobrane uszczelki. Albo jest to dodatkowy schowek do przewożenia roślin doniczkowych o wysokości do 115 cm. Mogą Państwo wybrać prawidłową odpowiedź. Zmieńmy trochę rozmiar. Przez wiele lat Chrysler Voyager był synonimem udanego auta rodzinnego, dużego, wygodnego, przestronnego. Ale w 2016 roku auto zniknęło z oferty. Bezpośrednim następcą jest model Pacifica, który w pierwszej odsłonie, produkowanej od 2004 do 2008 roku, był crossoverem, powiedzmy, dużym, awaryjnym, choć wygodnym autem, łączącym w sobie wady SUV-a i auta typu kombi. Ale od 2016 roku Pacifica to genialny van. Ogromny, auto ma prawie 5 metrów i 20 centymetrów długości. Piękny, świetnie zaprojektowany i bardzo dobrze wykonany. W Europie tego nie ma, ale miałem parę razy okazję się przejechać i to jest rewelacyjne auto. Wcale nie takie tanie, bo dobra wersja i 50 tysięcy dolarów potrafi kosztować więcej w najlepiej wyposażonej odmianie, ale są tańsze, a najtańsza, dostępna w okolicach 27 tysięcy, trafi niedługo do sprzedaży jako Chrysler Voyager. Dziwne są te podejmowane przez włoskie kierownictwo decyzje. Przy okazji w PSA w Citroenie też siedzą tęgie głowy. Aktualnie w ramach poszukiwania rentowności rozmieniany na drobne jest niebagatelny dorobek firmy, która odeszła od tego, co potrafiła robić najlepiej, czyli od budowy samochodów z doskonale niwelującym nierówności zawieszeniem. I jak wszyscy pozostali, zajęła się budową SUV-ów i crossoverów. Jeden model nawet im wyszedł, C4 Cactus, lekki, zwinny i bardzo ciekawie zaprojektowany, zarówno na zewnątrz, jak i w kabinie. Model ten odchodzi właśnie powoli do przeszłości, nie doczeka się kontynuacji. Za to inny, zwykłe kompaktowe C4, z którego firma zrezygnowała jakiś czas temu, bo to niby nierentowny segment, powróci do gamy prawdopodobnie. To kwestia najbliższych lat.
Dla niektórych z Państwa, i wiem to doskonale, ta moja słabość do kaktusa jest trudna do zrozumienia. Natomiast ja tym samochodem po prostu przejechałem ponad 30 tysięcy kilometrów i bardzo się polubiliśmy. Dzisiaj sprawdzimy sobie przed zakupem jedno auto, ale najpierw kilka pod kątem ocynku.
Tym razem będzie to kilka samochodów dostawczych. Najpierw Renault Master z 2016 roku z polskiego salonu. Obejrzałem i pomierzyłem ten samochód bardzo dokładnie, również na profilach wewnętrznych. I okazuje się, że cały Master zrobiony jest z obustronnie ocynkowanej blachy lub jest ocynkowany w całości, bo nie znalazłem miejsca, w którym nie byłoby warstwy cynku. Fiat Ducato 2011 rok, to samo. Auto jest z ocynkowanej blachy. No to teraz kilka Mercedesów. Najpierw Sprinter z 2006 roku. Auto wykonane jest ze zwykłej blachy, nie jest ocynkowane. Viano z tych nowszych jest, przynajmniej częściowo. Vito pierwszej generacji, obejrzeliśmy ich naprawdę sporo, nie są ocynkowane, niezależnie od tego, czy pochodzą z początku, czy końca produkcji.
Jeśli chodzi o Mercedesa, to sama ocynkowana blacha często nie wystarcza. Proszę popatrzeć, co stało się z maską ML-a z 2006 roku.
Zardzewiała i to tak konkretnie w wielu miejscach, a raczej nie była naprawiana. Korozja jest bardzo zaawansowana, ale jak się okazuje, wykonany ten element jest w całości z ocynkowanej blachy i to ocynkowanej obustronnie. Co ciekawe, ten egzemplarz miał zardzewiałą jedynie maskę i kawałek tylnego błotnika. Reszta, zwłaszcza podłoga, była wolna od korozji.
Więc ważne jest nie tylko to, żeby blacha była ocynkowana, ale również to, żeby ten cynk był odpowiedniej grubości i w odpowiedniej jakości. A tutaj w przypadku tego Mercedesa, zresztą nie tylko tego Mercedesa ML-a, nie tylko tego Mercedesa sprzed 15 lat, coś ewidentnie poszło nie tak. A teraz sprawdzimy sobie przed zakupem używane auto.
Sprawdzimy, ale niechętnie, bo z doświadczenia wynika, że BMW 1 pierwszej generacji, ile by nie kosztowały, trójki E90, takie do 30 tysięcy, E60, czyli piątka, zwłaszcza z sześciocylindrowym dieslem albo benzyną, są w dobrym stanie praktycznie nie do upolowania. Przez ostatnie pół roku widziałem ponad 40 różnych egzemplarzy wyżej wymienionych i do zakupu nadawało się kilka, a i tak trzeba było na drobne niedoskonałości i nieścisłości przymknąć oko. Stare BMW zdecydowanie zaniżają średnią, bo z naszych statystyk wynika, że 50-60% tego, co oglądamy, nadaje się do zakupu. Ale od czasu do czasu coś się trafia, jak ta E90 z napędem na 4 koła w wersji 325 z benzynowym R6 o mocy 218 koni za 29 tysięcy złotych. Import Szwajcaria. Sprzedający nie wie, czy coś było robione, malowane, dlatego oględziny zaczynamy od bardzo dokładnego obejrzenia auta. Miejsc mocowań w poszukiwaniu śladów po rozbieraniu, po lakierowaniu i ku ogromnemu zdziwieniu okazuje się, że auto jest bezwypadkowe. Drugą warstwę perfekcyjnie położonego lakieru, a ten piękny Arctis nie jest łatwy, znajdziemy tylko na drzwiach z jednej strony, ale bez szpachli. Daty na reflektorach zgodne są z produkcją auta, na pasach również. Tu jest bardzo ważna rzecz. W BMW i Peugeotach, żeby zdjąć poduszkę po wystrzale, ale też by wymienić taśmę czy naprawić klakson, trzeba przedziurawić specjalne miejsce. Tutaj jest ono nietknięte. Wrażenia z jazdy są fantastyczne, auto jest sztywne, nie jest tak szybkie jak 3-litrowy diesel, ale i tak jest super. Jedyne zastrzeżenie jest natury estetycznej. Auto jest delikatnie zniszczone pod maską, prawdopodobnie na myjni pomylono opakowanie z chemią i potraktowano komorę silnika czymś przesadnie żrącym, na przykład płynem do felg. Ale jak się okazało, to jedyna wada tego pięknego i zadbanego również w kabinie auta.
I to wszystko na dziś w wakacyjnym wydaniu Motodziennika. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne już za tydzień. Do zobaczenia.